Medytacja wdzięczności. Znajdź wygodną pozycję. Możesz siedzieć lub leżeć. Pamiętaj, aby nie krzyżować rąk ani nóg. Pozwól swojemu ciału się rozluźnić, a umysłowi uspokoić. Jesteś bezpieczny i spokojny. Zacznij od skupienia się na swoim oddechu. Powoli wdychaj powietrze przez nos, licząc do 4 i wydychaj przez usta, licząc do 6. Z każdym wydechem pozwalaj napięciu opuszczać Twoje ciało. Teraz przenieś swoją uwagę na czubek głowy. Wyobraź sobie ciepłe złote światło, które powoli spływa w dół Twojego ciała. To światło to czysta świadomość, rozluźniająca każdy mięsień, którego dotyka. Pozwól temu światłu płynąć przez twarz, szyję, ramiona. Czujesz, jak każda część Twojego ciała staje się coraz cięższa i bardziej zrelaksowana. Światło płynie dalej w dół, przez klatkę piersiową, brzuch, biodra, nogi, aż do palców stóp. Całe Twoje ciało jest teraz zanurzone w tym ciepłym, kojącym świetle świadomości. Weź głęboki wdech i podczas wydechu rozluźnij się jeszcze bardziej. W tym stanie głębokiego relaksu pozwól swojemu umysłowi powędrować ku rzeczom, za które jesteś wdzięczny. Wyobraź sobie, że Twoje serce to ogród, a każda myśl pełna wdzięczności to ziarno, które w nim sadzisz. Pomyśl o ludziach w Twoim życiu. Kto sprawia, że się uśmiechasz? Kto Cię wspiera?
Poczuj ciepło wdzięczności rozlewające się w Twoim sercu za tych ludzi. Teraz skieruj uwagę na swoje ciało. Za co możesz mu podziękować? Może za oddech, który cię ożywia, za zmysły, które pozwalają ci doświadczać świata. Pomyśl o miejscu, w którym żyjesz. Co sprawia, że czujesz się tam bezpiecznie i komfortowo? Poczuj wdzięczność za dach nad głową, za ciepło, które cię otacza, za bliskie ci osoby. A teraz zwróć uwagę na swoje doświadczenia. Jakie lekcje życiowe cenisz najbardziej? Jakie wyzwania uczyniły cię silniejszym? Poczuj wdzięczność za mądrość, którą zdobyłeś.
Wyobraź sobie, że Twoja wdzięczność to jasne światło wewnątrz Ciebie. Z każdym oddechem to światło rośnie, wypełniając każdą komórkę Twojego ciała. Czujesz, jak Twoje serce się rozszerza, a umysł otwiera na nowe możliwości. Pomyśl o przyszłości. Co dobrego może Ci ona przynieść? Jakie marzenia chcesz zrealizować? Pozwól sobie poczuć ekscytację i nadzieję związaną z tymi myślami. Wyobraź sobie, że jesteś drzewem. Twoje korzenie to wdzięczność, głęboko zakorzeniona w ziemi Twoich doświadczeń. Twój pień to siła i odporność, które zbudowałeś. A Twoje gałęzie i liście to nadzieje i marzenia, sięgające ku niebu pełnemu możliwości.
Powoli zacznij wracać do teraźniejszości. Poczuj swoje ciało. Zwróć uwagę na oddech. Porusz delikatnie palcami u rąk i u stóp. A kiedy będziesz gotowy, delikatnie otwórz oczy. Pamiętaj, że to uczucie wdzięczności i optymizmu jest zawsze z tobą. Możesz do niego wrócić w każdej chwili, tak jak wracasz do domu po długiej podróży.